Siemano, kolano! To będzie moje nowe przywitanie jak coś. Siemano, kolano! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z moviestarplanet i dzisiaj znajdujemy się na stronie głównej, ponieważ mam zamiar założyć w tym odcinku nowe konto i od razu na tym nowym koncie kupić Star VIPa na rok. I zapewne po tym, co powiedziałam, nasuną Wam się dwa pytania. Po pierwsze, po co Ci kolejne konto na moviestarplanet? I po drugie, po co kupujesz na nim VIPa, skoro mówiłaś, że nie lubisz wydawać pieniędzy na moviestarplanet? Zakładam nowe konto po to, aby trzymać na nim unikaty i tak, ja już mam konto na unikaty, ale strasznie nie podoba mi się jego nazwa. Ja nie wiem, skąd ja wzięłam pomysł na tę nazwę, ale ten nick jest straszny. Dlatego dzisiaj sobie założymy nowe konto z ładną nazwą. No a VIPa kupuję na tym koncie po to, aby móc wygodnie przesyłać na nie wszystkie unikaty, nawet takie, które są dla V I P, a na przykład pakiet misiowy, który był niedawno, jest w całości dla V I P, przez co nie mogę go trzymać na koncie z unikatami. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to konto miałoby wyglądać, jaki konkretny styl mu nadać i tak dalej. Serio, nie mam pojęcia, nie zastanawiałam się nad tym szczerze. Tak czy siak, po zakupie V I P-a pewnie pozmieniam tutaj totalnie wszystko, więc chyba nie ma dużego znaczenia, co akurat powybieram w tym kreatorze. No czemu nie mogę zmienić tych skarpet? Nie wiem dlaczego, ale no dobra, mogą już takie zostać. Okej, zrobione. Uznajmy, że tak wygląda moje konto. Wydaje mi się, że całkiem okej. I jeżeli chodzi o login, to ja już sobie go wymyśliłam wcześniej i specjalnie sprawdzałam na moviestarplanet, czy jest konto o takiej nazwie i nie było, więc mam nadzieję, że po tych kilku dniach dalej ten login będzie dostępny. Także słuchajcie, teraz oficjalnie Wam mówię, w jaki sposób będzie się nazywać moje nowe konto, a jest to nazwa, uwaga, o taka. Jak zajęta! Ja pierdykam, specjalnie sprawdzałam na moviestarplanet, czy jest ktoś tak nazwany i nie było. Och, dobrze, to słuchajcie, trzeba wymyślić coś innego. Dobrze, moi drodzy, mój login ostatecznie prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że będzie on prosty do zapamiętania i prosty do zapisania dla Was, bo też właśnie na tym mi głównie zależy, ale dobra, słuchajcie, akceptujemy. Co macie za problem? Teraz? Dobrze, słuchajcie, już się moje nowe konto tworzy. Jezu, jestem mega podekscytowana, naprawdę, szczególnie tym kupnem V I P-a i tak dalej. O Jezu, przecież jest nowa animacja, zapomniałam o tym. Ja jej jeszcze w ogóle nie widziałam ani razu. Wow, ale furka. Cześć Anecia, witamy na moviestarplanet. Wow, wyglądasz super. Mam tu kilka wspaniałych prezentów dla ciebie. O Boże, czy to będą te same prezenty, co od dziesięciu lat w tej grze są? Tak, dokładnie, to są te prezenty. Ale słuchajcie, zanim zaczniemy cokolwiek tu robić, to oczywiście kupujemy VIPka Sripka na rok. Ja teraz będę sobie zmieniać kolory. Nie mam pojęcia, jakie kolory wziąć, słuchajcie, bo sobie tego nie ustalałam przed nagrywaniem, także trochę pewnie to potrwa. Właśnie, przecież rude włosy ja zawsze noszę, rude włoski. Ojejku, ale boskie, ale śliczne.
Ulala, ładne. Kurde, ale jest tyle możliwości, na jakie mogłabym pokolorować ten pakiet, że aż naprawdę ciężko mi jest wybrać jeden wariant. Postaram się pójść w kolory jakieś takie czerwone, nie wiem, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Okej, chyba tak jest w porządku. Mam nadzieję, że mi się wszystkie kolory zapiszą. Proszę, żeby się wszystkie kolory zapisały, błagam. Proszę, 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 proszę. Gdzie jest mój pakiet? Dobra, jest. Jezu, zapisały się kolory. Jak bosko. Cudownie, pięknie, bosko, fantastycznie. O Jezu, ale śliczny! Ale cudowny pakiecior, Boże! Te kolory wybrałam po prostu boskie, słuchajcie. Nie żebym, nie żebym się chwaliła albo coś takiego, ale no, wybrałam po prostu przepiękne te kolory. Tutaj mamy jeszcze pełno tych prezenciorów do pootwierania i również te wszystkie zadania od Pixie trzeba będzie wykonać. Level trzeci do boostera wymagany, naprawdę, nawet o tym nie wiedziałam, no ale dobra. Aha, jeden fame mi brakuje do trzeciego levela, no dobrze, no to otworzę ten prezent, mam teraz trzeci level. Mam trzeci level, bosko. Więc kupujemy, słuchajcie, sobie boosterka i teraz możemy otwierać resztę tych prezencików. Mam nadzieję, że się podwoi ten fame, podwaja się on w ogóle, bo chyba, chyba nie, z tego co widzę, nie wiem. Tutaj sobie zakręcimy za frikokołem od razu. Aha, i bardzo ważna rzecz, bo pewnie będzie mnóstwo pytań o to, w jaki sposób dostać się do znajomych na to konto. Jako że jest to konto na unikaty, to musicie wysłać albo jakieś unikatowe włosy, albo jakąś unikatową sukienkę. I za włosy i sukienki z V I P-ów właśnie będę Was dodawać tutaj. Oczywiście nie liczę tutaj włosów i sukienek za level, albo które były na tygodniu unikatów. Ja bym tu miała chyba miliard znajomych po pierwszym dniu, gdybym dodawała za takie rzeczy. Jeżeli chodzi o moje konto Andzika siedemdziesiąt sześć, moje główne konto, to tam z kolei dodaję tylko i wyłącznie za włosy lub za pięć złotych, jeżeli jest to podczas live'a. I oprócz tego mam jeszcze trzecie konto, które nazywa się Dripki Aneci. Mam nadzieję, że je znacie. Raczej wydaje mi się, że będziecie je znać, bo to jest już dość stare moje konto. No i z kolei na Dripkach Aneci będę Was dodawać za właśnie dripki. Obojętnie czy czapka drip, czy bluzka drip, czy bluzka pixel, czy bluzka ink, cokolwiek z tych drogich kolekcji, czy to jest geometryczne, czy to jest ink, czy pixel, czy drip, wszystko jedno. Za każdą jedną rzecz z tej kolekcji będę Was dodawać na koncie Dripki Aneci. I te trzy konta, które właśnie wymieniłam, to są jedyne konta, na których ja jestem aktywna i na których będę Was dodawać do znajomych. Wszystkie te niki zostaną również wpisane do mojego opisu i będzie tam również informacja, za co dodaję na tych kontach, więc jeżeli nie zrozumieliście tego, co powiedziałam teraz na odcinku, to możecie zajrzeć właśnie do opisu, tam to będzie również rozpisane i mam nadzieję, że Wam się spodobała taka zmiana, no bo ja jakby przez długi, długi czas nie dodawałam nikogo do znajomych za żadne dripy i tak dalej, a teraz macie szansę, żebym Was dodała. A jeżeli chodzi o jakieś moje stare konta, bo naprawdę było ich sporo, to one już nie są aktywne. Tutaj widzę, że muszę autograf od kogoś zdobyć, ale ojejku, no nie chcę się teraz <laughs> szukać kogoś, kto mi da grafa. Myślę, że te zadania sobie dokończę po odcinku. Zobaczmy na Natomiast jak się prezentuje moje awardy, bo widzę, że tutaj mam sporo do odebrania, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o te. Może najpierw zacznijmy od tego najmniejszego, za zwierzaka, bo akurat razem z V I P-em dostałam również zwierzora. Zobaczymy sobie zaraz tego zwierzaka w moim pokoju. Także tak, tutaj mamy pierwszy etap, drugi etap i ciekawe, który level mi to da, o Boże. Mam już dziesiąty, o Boże, ale to szybko poszło, dobra, nie spodziewałam się tego. I teraz słuchajcie, sto tysięcy fejmu, czyli dwieście tysięcy. Odbieramy dwieście tysięcy oczywiście z boosterem. Zobaczymy, jaki mi to da level. I jest to level trzynasty, wow! No słuchajcie, powiem wam, że szybko poszło. A właśnie, jeszcze została w ogóle skarboneczka, więc zaraz sobie skarboneczkę również odbierzemy i zobaczymy, jaki level nam to wbije. sześćdziesiąt pięć tysięcy, zobaczymy. Ja tak obstawiam, że będzie już piętnasty level, może? Nie, jest w połowie czternastego, no dobra. Kiedy się urodziłam? Tutaj chyba muszę skłamać, bo ja chyba jestem za stara na M S P tak oficjalnie. Także dajmy, że no taki rok na przykład dwa tysiące piąty, szósty może. Dobra, akceptuję. Jezu, ja nie wiem naprawdę jaki wiek dać, bo jakbym dała mój własny, to by było chyba, że jestem za stara czy coś. Także nie wiem, nie wiem jak to tam działa, wolę nie ryzykować. E, właśnie, mieliśmy zobaczyć tego zwierzora. No, załaduje mi się to, proszę. No nie wierzę. Dobra, słuchajcie, ja się postanowiłam przelogować. Mam nadzieję, że teraz mi to wszystko zadziała. O Boże, znowu są te koła fortuny w kształcie jajka, no nie mogę. Chodźmy do tego pokoju. Mam nadzieję, że teraz będę mogła otworzyć mojego zwierzaka. Super, bosko. Słuchajcie, jestem mega ciekawa, jak ten zwierzor będzie wyglądał. Znaczy, no wiem, jak będzie wyglądał, ale, ale chcę go po prostu otworzyć. Jaka słodziutka, Boże, nie mogę. No nie mogę. Jaka śliczna. Aha, muszę coś napisać, no dobrze. First day, niech będzie na szaro. Jezu, ale kozacko, słuchajcie. Nowe kącicho mam, będę tutaj przesyłać pewnie wszystkie unikaty już niedługo, żeby właśnie były one tutaj w jednym miejscu. No i co, słuchajcie, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Nagrałam go głównie dlatego właśnie, żeby wam wytłumaczyć, za co dodaję do znajomych i gdzie dodaję do znajomych, więc mam nadzieję, że jest to jasne. Jeżeli nie jest to jasne, to tak jak mówię, zajrzyjcie sobie jeszcze dodatkowo do opisu, tam będzie to wytłumaczone. Ja będę się już z wami żegnać. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Do następnego i pa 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 pa!